Na samym początku filmiku chciałem pozdrowić mamę, tatę, Olę, Oliwię i Budnego, który jest za kamerą, tak? I siostrę jeszcze bym pozdrowił. No i Agatę może. Tak, dobra. Może to ściąć. Będę szeptał, bo usłyszą. Ola robi zdjęcia, ale trochę boi się kamery. Ona woli stać po drugiej stronie aparatu i obiektywu. Dlatego robię Oliwii teraz zdjęcia, unikając naszej kamery. Niestety. Ale Ola się powoli przełamuje. I za jakiś czas... O, już się uśmiecha. <laughs> Dobra, tnij to. Z tyłu rozpraszam, no, przepraszam bardzo, ciszej tam. Dobra, już? Już mogę? Serio? No dobra, to ja zaczynam może. Już? Bartek? Serio? No? Dobra, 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 nie krzycz. <laughs> Dobra. Dziesiąty? <laughs> Jedenasty? Jest jedenasty grudzień dwa tysiące trzynastego roku. No i nowy rok, zaczynamy nową... Nową... Kurwa, jeszcze raz. Właśnie, a propos tego mycia w rzece Ganges, teraz mi się przypomniało. Oglądałem parę, prawda, jestem wykształconym człowiekiem, oglądałem parę... <laughs> Oglądałem parę programów na National Geographic i na Discovery. Oliwia, powiedz nam, kiedy zaczęła się twoja przygoda z tańcem?
Trzy lata.
Indyjskim. Albo innym. Się śmieje, weź ją nagraj, jak się śmieje. O. <laughs> Dobra, zaczynamy, no. Dawaj, lecimy, lecimy, dawaj. Już mogę?
Faceci tańczą i odgrywają jeszcze ważniejsze role w tych tańcach.
Jak zawsze. Kiwnęła głową, że tak, prawda? To wszyscy widzieli i zobaczą później. Dobra, Oliwia, następne pytanie. Tak, to będzie pytanie od publiki. Mateusz, tu jest do ciebie. Człowieku, jak ja ci jeszcze pierdolnę wywiad z fusem, to będziesz miał roboty potąd, ale sam się w to gówno wpierdoliłeś i to jest twoja sprawa, a robisz to do tego najfajniejsze, bo za darmo, dzięki! No, więc specjalne pozdrowienia dla Mateusza, nie? Dobra, Oliwia, wracamy do wywiadu, krótka przerwa na reklamy. Ola, o, Ola! Twoich ulubionych nauczycieli z naszej szkoły.
Nie ma takich.
Muszą być, dawaj.
Nie ma takich.
Dobra, idziemy dalej. Dymek, cześć Dymek! Cześć Dymek! Dymek, trójka twoich ulubionych nauczycieli.
O jest! Yy, nie mogę podawać takich rzeczy, zaraz zajaram tego szluga ze zlewu. <laughs> Ale tego nie zrobię. No stary, ciężko mi powiedzieć, nie mogę tego powiedzieć, ponieważ to jest ujawnione.
Skoczył. No dobra. Godzina siódma dwadzieścia osiem. Piątek. Dzisiaj mam na dziewiątą pięćdziesiąt i zamiast sobie smacznie spać, to jadę po Liszka i jedziemy na nagranie.
Tu w kraju nie zapominaj.
Jedziemy. O, stoi liszek. Tam jest tak. A, jest liszek. To on. Tak. Tam jest to, tam.
Spróbuj to kurwa gdzieś stoi, to ci wyjebie. Weź to wyłącz, kurwa mać. Wyłącz to powiedziałem! Wyłącz to! Ich pojebało. Wyłącz te radio w końcu. Kurwa, jest siódma trzydzieści, a my jedziemy robić wywiad. Pojebało nas i to zdrowo, haha. Ja pierdolę, jak ja się poświęcę dla tej roboty, żeby o siódmej trzydzieści wywiad robić. Co, Bartek?
No.
Bartek jest w kamerze chyba pierwszy raz od początku. Tak.
Nie, jeszcze byłem kiedyś, jak mnie nagrywałeś, dlaczego przyjechaliśmy tak wcześnie na dołek, stary.
No właśnie, po co przyjechaliśmy na dołek wtedy?
Nie wiem, zastanawiam się, dlaczego jedziemy dzisiaj.
Gdzie? Więc żebyście, jak macie dojechać na P K S-y, żebyście pomyśleli o tym. Yy. Pani już idzie do kościoła. Ta pani też. W kadrze mi się ledwo mieścił. Kurwysyn.
A może zoom masz po prostu.
Nie, ja nie mam, ale to chodzi mi o tego tamtego.
A. Do tego tamtego.
No. Tamten, co tam mieszka. Uuu, kamera, akcja, normalnie ty czujesz się jak James Bond, ty. Dawaj tą megankę śledzimy, ty. No dawaj ty, bo mi znika, no gdzie? Dzień dobry. Jak się patrzy, jak głupia. Teraz?
A,
Zaraz będziemy trenować, zaraz będziemy trenować rzut piłki na wykop w samochodzie. Dobra.
nie, potem do Budnego.
Nagrywasz już?
Tak.
Podło- A podłączyłeś mikrofon, debilu?
Tak.
Dobrze, debilu.
No, o, o nie, potrącę ci spec.
<laughs> Ty tam...
No nie, no, no nie.
Nie, nie ustępuj, Bartek. Nagraj, popatrz, co on robi ten facet. No popatrz. Dobra, pokaż naszego składacza i montażystę i montaż, gościa od montażu, który jest, idi jest, idi jest idiotą Maryi jak parszywy, ale damy radę przeżyć to, nie? Ktoś musi... Dlatego go nie mam przed kamerą, nie? I w tym momencie masa dla ciebie czterdzieści sekund, które już w pierwszym odcinku, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, kurwa, jeszcze raz to pójść. W tym odcinku naszym gościem był Łukasz Woźnicki, pseudonim... <laughs> Co jest? Będę za dwie minuty, na parkingu w Megance. W Megance. No dobra, zaraz...
Bo budny w rugby, to trzeba być jak wąż po prostu.
No jest, jestem w Megance.
Zwinnym, szybkim.
No dlaczego? <laughs> Bo nie widać jej, debilu, bo stoimy tak kurwa tutaj jakby zaraz przy samej szkole. Ta, do... No dobra, niech się denerwuje, no ja zaraz będę. No.